Witajcie, z tej strony Sebastian, jest piękne środowe popołudnie, słoneczne, ja jestem znowu w trasie, jestem na chwilę obecną na lotnisku w Berlinie i będę pierwszy raz w życiu leciał tymi niesamowitymi liniami Royal Air Maroc. Tak, to są linie marokańskie, królewskie, <laughs> tak, tak królewskie linie, no to się okaże. E, I dokąd to będzie Sebastian leciał? No, będę leciał przez Casablankę, stąd właśnie Maroko, tak, marokańskie linie, przez Casablankę do, e, do Abidjan. Abidjan, jakoś tak to jest, <laughs> do, na wybrzeże Kości Słoniowej. Ach, zostanę tam jakieś dwa dni i potem będę etiopskimi liniami wracał przez jakieś tam zadupia do Frankfurtu i potem Berlin. Więc y, ciekaw jestem, czy coś się da nagrać. Powiem wam tak, jak wyląduję tylko w tym Abidjan, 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 Abidjan chyba. Jak wyląduję w Abidjan, od razu odbiera mi kierowca i ten kierowca ma, ma mnie zawieźć na statek i będę prawdopodobnie dwie noce na statku spał, dlatego chyba nie da rady za bardzo nagrywać, no ale w razie czego jak zawsze zaczynam swoją podróż, więc włączam kamerę. Włączam, bo mamy włącznik, a nie włączam, bo nie mamy włącznika. Pamiętajcie. <laughs> Dobra, idę dalej. Może jeszcze kilka słów przed wylotem. Widząc, jak wygląda ten samolot, nie wiem, czy wyląduje. Znaczy wyląduje na pewno, <laughs> ale nie wiem, czy miękko. Co chciałem powiedzieć? O Casablance nie mam zielonego pojęcia. Szkoda, że nie będę miał możliwości pozwiedzania tego, tego miasta, dlatego że jest film Casablanca, jakiś podobno romantyczny. W życiu go nie widziałem. A odnośnie tego Wybrzeża Kości Słoniowej, to był, to, ten kraj był przez pewien okres przejęty przez Francuzów. Tam językiem chyba urzędowym nawet jest teraz francuski. Co oprócz tego? Większość stanowią tam muzułmanie, prawie czterdzieści procent, potem protestanci i katolicy, tam chyba po dwadzieścia kilka procent. Kraj no, niebezpieczny, niebezpieczny, biorąc pod uwagę to, że jest się, jak się ma taki kolor skóry jak ja, to można zostać łatwo tam, łatwo tam, nie wiem, okradzionym i tak dalej. Na takie rzeczy trzeba zwracać uwagę. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jeżeli wybieracie się gdzieś na wakacje z żoną, dziećmi i tak dalej, to są kraje, które należy unikać. Takim krajem jest właśnie Wybrzeże Kości Słoniowej, po angielsku Ivory Coast. I jak, jakkolwiek ładnie by ta nazwa nie brzmiała, to tam nie polecam, nie polecam właśnie lecieć. Z czego oni właściwie żyją? Największy producent kakao na świecie, to jest raz, a dwa, dlaczego w ogóle tam kiedyś Francuzi ich okupowali? I jeszcze wcześniej tam jakieś inne kraje. Głównie dla, dla niewolnictwa, no, no nie oszukujmy się, stamtąd tam właśnie łapali ich w siatki.
Eee, dobra, nic, no kurde, stary ten samolot, a jak stary, to się boję, że nie będzie właśnie tam żadnych system, żadnego systemu multimedialnego. A teraz mam ostatnią książkę już, tak? Ostatnią książkę z serii Honor Harrington, przynajmniej taką, taką normalną, główną serię, tak? Nie, pomijając jakieś tam filery, takie wypełniacze. I lot będzie trwał ponad cztery godziny, potem właśnie o północy przesiadka i znowu cztery godziny ponad do tego Abidjan. No nic, poczytamy sobie i tyle. Coś ciekawego, coś ciekawego się jeszcze wydarzyło. Chciałem to o czymś powiedzieć, ale wypadło mi z głowy, sorry. Tak jak mówiłem, pomimo tego, że lot trwa cztery godziny, to nie ma co liczyć na jakiś system multimedialny. No jest coś takiego, ale nie wiem, co tam będzie puszczane, na jakiej zasadzie. No trudno. Na szczęście mam dobrą książkę, a przy dobrej książce czas szybko też leci. I w razie czego mam takie słuchaweczki, więc zwyczajnie walnę się spać i choćby te dzieciaki, które tutaj są dookoła, darły się w niebogłosy, to i tak zasnę. Standardowe jedzenie w klasie ekonomicznej, czyli do wyboru jest kurczak albo, albo jakiś tam makaron wegetariański, ale wygląda i smakuje całkiem w porządku. Czy to jest ten kurczak z jakimś tam, nie wiem, z jakimś groszkiem. Do tego bardzo mały kawałek ryby wędzonej, e, jogurt. Nie bardzo mi smakuje. Oczywiście coś do picia. Ten kubek biały jest po to, że potem będą z ciepłymi chodzili napojami, aż napojami. No herbata, kawa. Niestety system multimedialny, jak widać, nie bardzo działa. No nic smacznego. Wylądowałem na Casablance. Na całym świecie te same autobusy jeżdżą, zobaczcie. Widzę, że rozbudowują lotnisko. Mają tutaj proste i ciekawe rozwiązanie. Jak wychodzi się z bramki, to zobaczcie, są dwie takie linie. Linia żółta prowadzi do transferów, a czerwona do wyjścia. I to z każdej bramki jest tak pociągnięte. My idziemy do transferu, czyli trzymam się żółtej. Mogę bezmyślnie iść, jak taki robaczek, patrząc tylko na linię. <laughs> Albo jak te robociki to są, które śledzą linię właśnie.
Powiem wam, że bardzo dziwne to miejsce, taki ogromny miks kulturowy, czy ciężko się zorientować, czy tutaj jest więcej czarnych, czy tu jest więcej białych, czy muzułmanów, czy może jakichś innych religii. To jest chyba taki, e, taki nie wiem, hub, miejsce łączące, podobnie jak powiedzmy, jak, nie wiem, jak Dubaj. E, mam teraz dwie godziny do samolotu. Jak tu wygląda? Teraz jestem akurat w miejscu, gdzie są jakieś e, restauracje. Moja bramka to B dwanaście, więc muszę iść w tamtym kierunku. W sumie pójdę, zobaczę, jak to daleko jest, co tam jest ciekawego. Bo tu nic ciekawego nie ma. O, to to Casablanca. Na zdjęciu chociaż zobaczę, jak wygląda. Poczekajcie. Pozdrowienia z Casablanki będę miał takie. <laughs> e, słuchajcie, lądowanie. Bo bałem się, czy będzie miękko lądował, czy nie. I powiem wam, że moje, moje obawy były słuszne. Pierwszy raz mi się zdarzyło, żeby ktoś, żeby ktoś tak twardo posadził samolot, tak przydzwonił w płytę lotniska, że się, tak, że się odbił i dopiero po trzech sekundach drugie przyziemienie było. Ale to i tak musiał być jakiś sukces, ponieważ wszyscy praktycznie pasażerowie klaskali, tak? Taki był aplauz jak po koncercie Lao Che. <laughs> Gdzie my jesteśmy? No nic, idę dalej przed siebie. Tam będą bramki B, z tego co się nie mylę. No dziwne, bo tutaj patrz, a nie, tutaj. B jedenaście, B trzynaście są tu, na wprost. A ja mam B dwanaście. A tam jest B dwanaście. Jakoś dziwnie tak kierują, zobaczcie. Przecież stamtąd przyszedłem. Cuda i dziwy. <laughs> Muszę wam to nagrać. Zobaczcie. Tam właśnie byłem i zobaczyłem, że B dwanaście muszę pójść w prawo, tak? Jak tam pójdziecie w prawo, to tam gdzie jest ta jadalnia cała, tak? Gdzie pokazywałem tę restaurację, znowu jest znaczek w prawo. Idziecie dalej, dochodzicie do tego miejsca i zobaczcie, znowu w prawo. Czyli potem dochodzicie, dochodzicie do miejsca, gdzie ja teraz jestem, rozglądacie się. No i widzicie, <laughs> tam znowu znak. No niekończąca się opowieść, nie wiem, gdzie. Pierwszy raz mi się zdarzyło, że nie wiem za bardzo gdzie iść, poważnie. No to nie wiem, nie wiem gdzie iść, <laughs> pogubiłem się, za małe mam doświadczenie na lotniskach, żeby się w Casablance połapać. Taka sytuacja. Zaraz znajdę. Pić mi się chce, jak się czegoś napiję, to będę pewnie bardziej trzeźwo myślał. Masakra. Dobra, zwracam honor. Słowo klucz to były, uwaga, schody. Tak, były tutaj szczajone takie schodki. <laughs> Ale tak mówię, mam jeszcze dwie godziny, więc idę teraz coś zjeść. Ciekaw jestem, czy uda mi się coś lokalnego kupić, ale nie sądzę, bo to chyba są wszystko takie, takie sieci, z tego co kojarzę. No, w sieciach wiadomo, kupuje się sieciowe żarcie. Na jedną rzecz was uczulę. Pewnie większość z was ma tak ustawiony telefon, że automatycznie pokazuje godzinę. U mnie jest tak samo, jest dwudziesta druga dwadzieścia dwa, ale uprzedzam, lepiej się zawsze upewnijcie, czyli sprawdźcie sobie na takim wyświetlaczu, czy ta godzina się potwierdza, prawda? Żeby się nie okazało, że myślicie, że macie dwie godziny do, wy-, do wylotu, a macie na przykład godzinę, bo wtedy wtopa. To jest moje połączenie zero zero pięćdziesiąt Abidjan, bramka B dwanaście. Słuchajcie, po czym poznać, że, że na przykład wylądowaliśmy w Afryce? Choćbyśmy nie wiem, w jakim cywilizowanym miejscu byli. Poznajemy to między innymi po tym, że tutaj jest zakaz palenia, a tam z tyłu ludzie sobie palą. Właśnie ten pan, co idzie z tym panem z wózkiem, oni tam, <laughs> oni tam sobie przed chwilą palarnię urządzili i tutaj tak śmierdzi papierosami, że na pewno nie są jedynymi, którzy to robią. To jest jedna rzecz. Druga rzecz. Zobaczcie na jakość tutaj gastronomii. Tak wygląda punkt gastronomiczny. Tutaj, tu jakieś drzwi urwane, <laughs> tutaj jakiś piekarnik, czy nie wiem, co to, do czego to służy. No masakra, zobaczcie. To się wszystko sypie przecież. Ja bym się bał tutaj jeść. <laughs> Znalazłem swoją bramkę, to jest ta właśnie B dwanaście. Tak jak mówiłem, mam dwie godziny jeszcze. Ale że w tym miejscu nie chcę dwóch godzin spędzić, bo zwyczajnie za bardzo śmierdzi papierosami. Naprawdę jakby, jakby to była palarnia, no to właśnie tam wracam na górę i sobie tam gdzieś u góry e, na spokojnie. Właśnie nie, jeść mi się nie chce, napiję się czegoś i, i tam poczekam. A zobaczcie, jak zobaczycie reklamę pewnie w telewizji, reklamę dotyczącą promowania się Casablanki, no nie, to pewnie takie widoki was czekają. Tylko pamiętajcie, jak wygląda na lotnisku, tak mniej więcej będzie wyglądało w tych, ogólnie tak, tak, tak kraj się prezentuje. Mam na myśli takie typowe miejsca, gdzie ludzie prze-, przebywają, restauracje, hotele i tak dalej. Nie mówię oczywiście o jakichś tam pięciogwiazdkowych, bo jakbyście byli na największym zadupiu, to jak pójdziecie do hotelu pięciogwiazdkowego, no to wiadomo, że tam będzie na wypasie. No ale nie każdy spędza czas w hotelach pięciogwiazdkowych, to jest raz, a dwa, to jeżeli gdzieś lecicie, to nie siedzicie dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu w hotelu, tylko czasami trzeba wyjść. Czyli jeżeli tutaj takie scenki spotykam, no jestem na święcie przekonany, że spotkałbym to również właśnie wychodząc gdzieś na miasto. Chociaż też nie wiem, czy w centrum, czy w samej Casablance, czy może, e, czy może ogólnie w Maroku tak wygląda. E, no dobra, to czas na ciekawostkę. Na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, na sześć restauracji, do których podszedłem, tylko w jednej akceptowali kartę, w innych pozostałych trzeba było płacić gotówką i wszystkie ceny są tutaj w euro. To mnie troszkę zaskoczyło. Za takiego Red Bulla, tonik oraz lody zapłaciłem dziewięć euro. A okolica wygląda tak.
Nie uwierzycie, co się stało. Jestem znowu w samolocie, teraz właśnie będę leciał z, z tej Casablanki do Abidjan i lecę dokładnie tym samym samolotem. Skąd, po czym poznaję? Po pierwsze po miejscu parkingowym, a po drugie yy, po tych monitorach. Dlatego nie wiem, czy to pokażę, pokażę to. Trzy monitory, na końcu niebieski, w środku czarny, a ten tutaj miga. I wcześniej miałem miejsce to tutaj obok, nie będę pokazywał, bo ktoś tam siedzi, ale miałem miejsce obok. W każdym razie tym samym spieprzonym samolotem lecę. Hello. Do you sit? <laughs> Kończę. Jestem już na zewnątrz, tak wygląda lotnisko z zewnątrz. Nie obyło się bez problemów. Stwierdzili, że muszą, że muszą sprawdzić moją wizę. Zabrali mnie na posterunek policji tutaj. Właściwie zabrał mnie taki policjant bez zębów do swojej koleżanki, policjantki w japonkach. Ach, sprawdzali mi ten paszport przez, przez godzinę i stwierdzili, że muszą go zatrzymać na jeszcze dłużej. Wystawili mi jakiś papierek z pieczątkami, paszport mi zabrali. Przyjechał po mnie agent, on to wszystko z nimi dogadywał. No i agent mówi, że zabiera mnie na statek i że przyjedzie po mój paszport jutro, tutaj dopiero wróci po mój paszport. Gdyby nie on, to ja bym musiał tutaj czekać dwadzieścia cztery godziny na lotnisku, na ten mój paszport. Aż sprawdzą, czy im się wiza podoba. Czy do, do Europy, tak? Wpuszcza się ich wszystkich bez papierów, tak? Angela na to pozwala. Wpuszczałem ich bez papierów, <laughs> a tutaj jesteśmy przetrzepywani. Znaczy ja jestem na przykład, tak? Przetrzepany jestem i chociaż mam wizę, to takie problemy tutaj sprawiają. Ach. Na statek podobno bardzo blisko, co mnie cieszy. Jest czwarta trzydzieści rano, ciemno jeszcze. I oby się to dobrze skończyło wszystko. Jesteśmy w drodze na statek, nie wiem, czy to będzie widać, ale zobaczcie, jakie ciekawe rozwiązanie. To migające, te niebieskie lampki oznaczają właśnie, to jest droga dwujezdniowa. Taka linia ciągła tam jest, no nie? I zamontowali właśnie takie oznaczenie świetlne. Jest ciemno, więc niestety niczego ciekawego nie widać. Jeżeli teraz od razu na statek jadę, no to dupa zwiedzania. A, tyle widać.
Yeah, business center.
Mhm. Tutaj to jest część Abidjan, która się nazywa Plateau.
Yes, business center.
Tutaj to stanowi centrum.
And this is the port.
A tam po lewej jest port. Oh, I will not see, it's too dark, unfortunately. Okay. Nie widać tego, ale tam są dosyć wysokie budynki, więc tutaj się taka bardziej cywilizacja zaczyna.
Ale niestety nie widać, bo jest ciemno. No, szkoda.
Tak.
I, tu, i tam po lewej stronie, niedaleko, jest biuro od, pre, od premiera i ogólnie od rządu.
Tak chociażby.
Huh. Przynajmniej muszę wierzyć na słowo kierowcy, bo tak mi tłumaczy. Tutaj całkiem w porządku, całkiem normalnie wygląda. Tylko że na lotnisku też na przykład normalnie wyglądało, jak wszedłem do biura tych policjantów, tak? To tyle robactwa było, że myślałem, że mnie tam żywcem zeżre, albo to robactwo, że mnie tam wyniesie. <laughs> Naprawdę tyle karaluchów na ścianach i tak dalej, że, że walizki na kolanach trzymałem, żeby, żeby to, żeby coś tam się do środka nie dostało. Co ci wszyscy ludzie robią? Jest czwarta trzydzieści. Swoją drogą widziałem też taką kapliczkę i przy tej kapliczce chyba z dwudziestu ludzi o kolorze skóry łaknącym słońca. I oni się modlili o czwartej trzydzieści rano. Jakiś pomnik. Ale to muszę nagrać. Zobaczcie, jakie nietypowe lampy. One są podświetlane na całej wysokości. Coś nietypowego, co nie? Ciekawy jestem, czy to się sprawdza, czy to... Jakie to ma... Jaki to ma sens, jeżeli chodzi o zużycie prądu i efektywność. No hej, jestem już na statku. To jest... Statek jest w stoczni. Okazuje się, że ma taki główny, taki generalny przegląd, więc, więc tutaj wiele rzeczy jest zdemontowanych z tego statku i tak dalej. No ale jestem w kabinie, w pełni sprawna. Właśnie mi tutaj łóżko, łóżko mi przygotowali. I uwaga, coś niesamowitego. Nie wiem, czy pierwszy raz w historii, może drugi raz w historii mojej pracy w tej branży mam internet na statku. Tak, normalnie laptopa teraz podłączyłem do wirelessa. Sprawdziłem, działa, pocztę właśnie pobrałem, więc jestem nie, nie, niesamowicie zaskoczony. Ale ogólnie ta firma, może nie będę mówił nazwy, ale ta firma y, wysoki poziom reprezentuje. I jakaś mała niespodzianka. Czekajcie, muszę przetrzeć troszkę obiektyw. I niespodzianka, Chief Officer jest Polakiem i akurat z nim mam się kontaktować, więc będę miał o czym rozmawiać. Znaczy w czasie pracy pogadam sobie z nim na temat Wybrzeża Kości Słoniowej, chyba że on tutaj tkwi na statku i nie ma, nie ma wiedzy na temat tego kraju, to wtedy ta rozmowa zejdzie na pewno od razu na inne tematy. Nie wiem, kto tutaj wcześniej był, ale widzę, że jakieś książki zostawił przez okienko. No nie ma co wyglądać, jak widzę. Jest teraz godzina, w Polsce jest już ósma rano, tutaj jest siódma rano. Dopiero co przyjechałem, jak widać, jak wiecie. Więc co, więc teraz idę się przespać. Muszę się przespać. Jak wstanę, to popracuję właśnie jeszcze dzisiaj popracuję, jutro popracuję, czyli dwie noce spędzam na statku, a w sobotę rano będę, e, będę wracał. O, o, mam tutaj lodóweczkę nawet, wiecie?
Więc sobie już tam wodę wsadziłem. Wożę teraz ze sobą właśnie, bo wiem, że na statkach bardzo często nie ma nic poza wodą, taką jeszcze niegazowaną, której ja nie znoszę, więc się wycwaniłem i wożę ze sobą, e, wożę ze sobą o, na przykład takie coś jak multivitamina. Po pierwsze picie jest smaczniejsze, a po drugie zawsze się troszkę do witamina, <laughs> no, no trochę witamin jednak mój organizm potrzebuje, jem mało owoców, więc to się przyda. No nic, to sprawdzę jeszcze tą pocztę, napiszę jakieś maile i będę się szedł spać. Trzymajcie się, dobranoc, hej.